Dobrze, skoro wiemy, <clears throat> że telewizja już działa, przyciszymy trochę, to teraz jest jeden problem z całym tym wynalazkiem. Problem polegający na tym, że ten wynalazek działa przy obecnej antenie w sumie do prędkości 20 mil na godzinę. Coś czuję, że w terenie zabudowanym będzie cholernie ciężko uzyskać coś lepszego. I nawet zaawansowane anteny na dachu mogą nie pomóc. A na czym to odbieramy? Dzięki temu radiu, który ma normalne wejście cinczowe, wideo, audio, rozbebeszony został... No, zestrój się tu. O. Rozbebeszony został dekoder telewizji naziemnej. Zazwyczaj każdy da się zrobić. Posiadają one zasilacz w większości 5 i 12-woltowy, co nie jest wielkim problemem w samochodzie uzyskać, bo 5 V można wziąć z ładowarki USB, a 12 mamy generalnie w samochodzie. I dzięki takiemu oto śmiesznemu wynalazkowi mamy naziemną telewizję. A żeby było weselej, to jeszcze jest coś innego. Nie wiem, czy zdąży się on uruchomić. Tak, uruchamia się. Bo po wyłączeniu dekodera automatycznie przełącza w tryb innego urządzenia, które jest pod to samo złącze podłączone. W tym momencie to jest odtwarzacz Dune, zapożyczony od kolegi Dominika, ale w celach testowych to może być jakiekolwiek inne urządzenie. To jest tylko przejściowo. Tak więc jeśli nie chcemy wydawać w sumie kilku tysięcy, bo do dobrej jakości w miarę zestaw takiego radia z wbudowanym radiem DAB i tak samo z wbudowanym DVB-T, nazwijmy to w ten sposób, no to trochę nas to wyczyni. A tym sposobem trochę chałupniczo, trochę trzeba będzie poukrywać kabli. No. O, i jest odtwarzacz. Można sobie dowolny film zapuścić, jeśli mamy jakiś na dysku twardym lub coś takiego.
I film będzie sobie leciał. No teraz będzie kwestia dopracowania pewnego rodzaju zakłóceń, które są od samochodu. Ale to jest wszystko do zrobienia. W 5 minut zmontowany zestaw i działa. Włączamy dekoder i tamten robi się nieaktywny.
Supermarket and feel epic. Fellas, you're so money.